Siema. Kolejny odcinek Luźnej Gadki, już 11. Jeden gościu prosił o jakieś dłuższe odcinki, będą dłuższe, tylko muszą być trochę lepsze tematy, by pokazać o dłuższe. Nawet zaczynamy kolejnym tematem, let's go! Cola Zero, przypadek masa czy kit? Po prostu powiem Ci tak, Cola Zero to jest dodatek, tak wszystko może być na słodziki, trzeba to sprawdzić wszystko dietetycznie też. Ale tak powiem też wam, Cola Zero ja piję 2 litry dziennie. I mam 5 litrów wody, sobie rozkładam tak, że 3 litry to są woda, 5 litrów, 2 litry to są kole. Czyli jakaś cola, Pepsi, Monster, TP, czyli jakieś napoje zero. Wolę to tak rozkładać, niż walczyć z moją psychiką. Jeszcze jedna rzecz tam było, czy twaróg na masę, czy to tam. Twaróg to jest po prostu normalnie możesz wszystko zjeść, tylko trzeba mieć bardziej tolerancję na laktozę. Musisz sobie to zbadać, ja toleruję laktozę, musicie sobie zbadać dobrze. U dobrego lekarza, jak nie tolerujesz laktozy, to masz wywalić nabiał, jak nie tolerujesz laktozy, jak tolerujesz laktozę, to zostaw nabiał, itd, itp. Ale już ludzi starszych wieku już nie toleruje laktozy, na przykład takie 25 lat, co sobie zbadać. To nie są starsze osoby, tylko starsze ode mnie, na przykład chodzi o mój wiek, ja mam 16 lat, jeszcze przez dwa, jeszcze 13 dni mam 16 lat. Jeszcze tylko 13 dni do 17. Dlatego mówię, że to zależy od osoby i od jego preferii. A co sądzę o napojach zero i TP? Też dostałem pytanie na Facebooku. Czy coś tam, czy coś niszczą zdrowie? Nie niszczą zdrowie, jakbym niszczył zdrowie, to bym kuźwa dawno chyba już nie żył, bo ja wypijam 2 litry dziennie. 2 litry dziennie sobie kupię tą tanią kolę zero. Dzień, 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 dzień. Za 2 złote. Jakoś żyję. Piję normalnie sobie i mój intra workout który przed treningiem sobie proszę. Tam jest Monster Zero, jak już żyję. Itd. Co jeszcze mogę powiedzieć? Napoje zero. Są jakieś tam badania na szczurach, a na ludziach nie były badania na te słodziki. To, a szczury, a my trzeba było przesadzać z tymi napojami zero, by się coś zaszkodziło. Moim zdaniem.
Tym młotem, innym słowem. I ja zaraz mogę powiedzieć, że słodziki to tylko jest dodatek. Kiedyś nie było słodzików i ludzie też żyli, też robili formę. Bez słodzików dałoby się zrobić formę, dało, ale byłoby ciężej. Dlatego ja tą 2-litrową kolę sobie na tańszą. To jest moja nagroda dzienna, taka sobie, że trzymam dietę. I to jest moja nagroda dzienna. O, mam nagrodę. Zrobiłem to. Trzymam dietę i żyję. I pamiętajcie sobie, że cola zero moim zdaniem jest lepsza niż cola zwykła, jeszcze na pewno, bo nie ma tych cukrów głupich, które są na nas toksyczne. Toksyczne, ilość cukrów podbijana toksycznie może nam wywołać insulinę. Wywołać wyższy kortyzol insuliny, a kiedyś może cukrzycę. A cukrzycy ja bym nie chciał mieć w tym wieku. I nikomu nie zasługuje, bo moja babcia ma też cukrzycę, jakoś żyje, ale to jest życie, to jest życie bardziej mnicha niż takiej osoba, nie osoby, bo cukrzycę trzeba brać insulinę, albo coś innego, by zbijać cukier. No to trzeba zbijać cukier, a ja używam jednej rzeczy po zbijaniu cukru, berberyny po treningu używam berberyny, by zbić cukier, tylko po treningu używam i jedynej kapsułki berberyny. Wiem, że berberyna to jest straszny antyoksydant, ale ja używam tylko po treningu. Podczas dnia mam cukier gdzieś około 94 po treningu, po posiłku potreningowym. Używam tej berberyny, by jeszcze szybciej ta insulina wyrzuciła. Insulina odciążyć całego dnia, całej pracy tylko. Tylko tyle. Dobra, na razie, bo ja idę na trening. Pa.